Może będą w stanie zadać konkretne straty tym, tym stalkerom. Je, jeśli... O, doskonały storm, doskonały storm, bardzo dużo życia straciły te mutaliski. No contain ze strony Nerchio się najwyraźniej nie powiedzie, Spine Crawlery zostaną zniszczone, a, a, a overlordy, które tutaj pluły tym creepem, zostały zabite. Także no, to jest niepowodzenie dla Nerchio i Mana być może właśnie zyskał tą jakże niezbędną chwilę oddechu, by wybudować tego trzeciego Nexusa, by przygotować sobie ekspansję. W tej chwili Nerchio zatrzymał się na Zerglingach i Mutaliskach. Ma też Banelingi, więc bardzo dobre force fieldy będzie musiał tutaj Mana przygotować na rampie, bo w przeciwnym wypadku Bast po prostu rozniesie jego bazę. Ogromna ilość mutalisków, ogromna, ale Psystormy i może jakiś Archon lub dwa byłyby w stanie mm, całkiem dużo strat tym mutaliskom zadać. Czy znowu zostanie zniszczony Nexus? Wygląda na to, że tak, wygląda na to, że tak, także Mana nie może złapać oddechu, nie może złapać oddechu, cały czas jest atakowany. Poświęca tutaj Nerchio te zerglingi i banelingi, ale on wie, że jest w bardzo dobrej sytuacji. On wie, że ma dostatecznie dużo baz, dostatecznie dużo dronek, dostatecznie dużo minerałów, by w ten sposób grę kontynuować i wie też, że Mana nie może sobie na to pozwolić na dłuższą metę. No, w tym momencie Mana jest w bardzo złej sytuacji. Powinien się zdecydować, czy stoi tymi Blinkstalkerami w bazie i próbuje się bronić, czy może jednak... O, bardzo zły moment na Conana, ale chyba nie zostanie on wysnajpowany przez Nerchio. Kolejny cancel Nexusa, kolejny sto minerałów i kolejny y, czas, kiedy tej trzeciej bazy nie ma. Tymi Blinkstalkerami Mana tutaj poluje. Doskonale mu się teraz udało wblinkować, doskonale duża ilość mutalisków padnie. Poluje na te mutaliski, on musi zmniejszyć ich ilość, musi ich zmniejszyć ich ilość tak, by nie były one zagrożeniem dla tej trzeciej bazy, którą on desperacko próbuje cały czas wybudować. Jeszcze więcej e, Templarów, też dobra decyzja, one doskonale dają sobie radę z Zerglingami, z Banelingami i z mutaliskami zresztą też, a właśnie na tych jednostkach w tej chwili bazuje armia Nerchio. Bast, oj, pechowo, pechowo, szkoda, że tak późno, ale doskonałe stormy, doskonałe stormy, bardzo dużo strat zadanych tym mutaliskom, już w zasadzie nie mają one zdrowia, jeden dobry, dwa dobre blinki i te wszystkie mutaliski będą padać, będą padać jak muchy po prostu. Ym, także być może w tej chwili Mana wreszcie uda mu się wrócić do gry, uda mu się coś więcej osiągnąć. Troszkę zbyt długo, moim skromnym zdaniem, Nerchio trzyma się tych mutalisków i zerglingów. Ta taktyka jest dobra, no, we wcześniejszych etapach gry. Będzie próbował tutaj uniemożliwić research tego armoru, ale chyba przy blinku straci kolejne mutaliski, straci kolejne mutaliski. Nerchio naprawdę powinien przechodzić w infestory, powinien przechodzić w broodlordy, by przejść do tego no, late game, gdzie Zerg jest naprawdę dużo silniejszy. Przy graczu klasy Many nie może sobie Nerchio pozwolić na zatrzymanie się na mutaliskach i zerglingach i banelingach. Naprawdę, jak widać zresztą, to nie działa, to nie działa i przewaga Nerchio, widzieliśmy w pewnym momencie Nerchio miał dwieście supply, a Mana tylko sto i ta przewaga topnieje, topnieje z każdą minutą. W tym momencie oczywiście zadaje Nerchio jakieś straty Manie, ale są one zdecydowanie zbyt małe, by usprawiedliwić utratę tak dużej ilości jednostek, tak dużej ilości surowców. Kolejny bust, kolejna próba busta ze strony Nerchio. Czy są sentry, czy jest miejsce na jakieś force fieldy? Tutaj widzimy, że Templary rozdzielał Mana w kilka różnych miejsc. Nie zdecydował się Nerchio na busta tym razem. Pozwala Manie odzyskać siły, pozwala Manie wybudować swoją ekonomię. Mana tymczasem już przygotowuje się na y, nadchodzące Broodlordy, ale on oczywiście nie wie, że tych Broodlordów nie ma. Jest Mothership w drodze, który z Vortexem odpowiada na Infestor Broodlord. Jest Dark Shrine w drodze, być może po to, by spróbować jakiegoś harasa w tych bardziej oddalonych bazach Nerchio, bo widzimy, że ma już w tej chwili powstaje kolejna, to już chyba piąta ekspansja Nerchio. I straciłem tok myśli oczywiście. Sprawdźmy, jak wygląda ilość jednostek. pięćdziesiąt dwa probki, trochę za mało, siedemdziesiąt siedem dla Zerga dronek, to jest dobra ilość. Dużo zerglingów, dużo banelingów, dużo mutalisków. Już za chwilę znowu będzie wymaksowany, będzie wymaksowany Nerchio. No tutaj widzę, ta sytuacja jest taka dosyć, hmm, powiedziałbym, ustabilizowana wbrew pozorom. Nerchio ma dużo jednostek, dużo baz, dużo minerałów, ale nie decyduje się na próbę zniszczenia Many. Mana ma dobrą kompozycję, która jest w stanie kontrować to, co, to, co ma Nerchio, aczkolwiek Nerchio jest w doskonałej sytuacji ekonomicznej i może sobie pozwolić na zatrzymanie Protossa w bazie przez dłuższy czas. Wolałbym, żeby któryś z graczy się zdecydował na coś konkretnego i, i zrobił coś, czy Zerg by poświęcił te jednostki i po prostu zdecydował się na busta, bądź też Protoss by może wyszedł Blinkstalkerami i próbował coś, coś ugrać dobrymi blinkami przeciwko tym banelingom. Tymczasem są w drodze infestory, a przynajmniej jeden, są trzy ultraliski w drodze, czy jakieś ultraliski są już na mapie? Jeszcze trzy są na mapie, czyli w sumie sześć ultralisków. Mana nie jest na to do końca przygotowany, ma stalkery, które dają sobie całkiem nieźle radę z ultraliskami, mają te plus cztery do ataku przeciwko y, przeciwnikom typu Armored, ale jest to troszkę zbyt mało. Tutaj przeciwko tym ultraliskom konieczne byłoby budowanie kilku immortali. Pytanie, czy Mana zdaje sobie sprawę z tego, że te ultraliski już są wybudowane i za chwilę będą próbowały zniszczyć jego armię.
Jeszcze chwila i, i się dowiemy, jak to się tam potoczy. Tymczasem tutaj z boku będzie atak Dark Templarami. Będą one w stanie prawdopodobnie zrobić całkiem dużą ilość dronek. I jeszcze blink ze strony Many. Tak jest. Kilka mutalisków pada. No nie najlepszy atak, nie najlepszy atak, ale być może w tym momencie Nerchio stara się już po prostu pozbyć tych mutalisków, by mieć supply na budowę czegoś innego. Tymczasem, tymczasem z boku tutaj ci templariusze mają po prostu doskonałą zabawę z tymi dronkami. Cała ta baza zostanie zniszczona. Jest już Overseer w drodze, aczkolwiek e, troszkę, troszkę zbyt późno. No i jest Overseer, ale nie ma żadnych jednostek, więc nie ma to wielkiego sensu. Em, tymczasem Mana w bazie go przygotowuje arkony, które są całkiem dobre na ultraliski. Przygotowuje też w tej chwili jednego Immortala, kolejny tem-, kolejni Templariusze w drodze. Bardzo duża ilość Spine Crawlerów. Ten Stalker, który zblinkował do przodu, po prostu został w sekundę zabity. E, są kolejne Overseery morfowane po to, by ewentualnie wykryć Templariuszy, którzy będą w tutaj głównej armii Many. No i oczywiście po to, by wykryć jednostki, które znajdują się pod Mothershipem, ponieważ jak wiem, Mothership e, cloakuje wszystkie jednostki, które są pod nim. Tutaj próba runbya zerglingami, ale Mana w bardzo dobrej pozycji, akurat przeszedł tutaj na prawo i zdołał przechwycić wszystkie te zerglingi, wszystkie te zerglingi padają i w tym momencie widzimy wielki atak ze strony Nerchio, dwieście na dwieście, armia Protossa, czy będzie dobry Vortex? Jest energia na Vortex, dobry Vortex to podstawa, dobre stormy, fungale doskonałe ze strony Zerga, ale to chyba będzie zbyt mało, zbyt mało troszkę ze strony Zerga, by sobie poradzić z tą armią. Arkony do Vortexa, Arkony do Vortexa! Ja wiem, że są to ultraliski i to jest troszkę inna sytuacja, inna sytuacja niż z Broodlordami, ale mimo wszystko dobry storm, dobry storm, blink, wycofanie jednostek, ultraliski zaczynają padać, ten Immortal zadaje im naprawdę ogromne obrażenia i bardzo wyrównana walka, jak się okazuje, bardzo wyrównana. Te stalkery będą w stanie chyba dobić wszystkie te jednostki. Jeden ultralisk z dosłownie minimalną ilością H P-ków padł, zabity chyba przez Mothershipa. Te posiłki ze zerglingów ze strony Nerchio będą w stanie chyba pozbyć się tych stalkerów, aczkolwiek kolejne dwa arkony morfowane. Tutaj blink by się przydał, jeszcze przydałby się blink, probki rzucone do walki, to jest już, to jest już desperacja ze strony, ze strony Many. Jeśli nie uda mu się zachować tej ekspansji tutaj i chociażby tych dwóch arkonów, tak, oba przeżyły na szczęście, no obaj gracze w tym momencie się cofnęli do sytuacji sprzed kilkunastu minut, już mają jakąś tam nie najgorszą ekonomię obaj. W zasadzie jeszcze sprawdzę to, chciałem powiedzieć porównywalną, ale nie. Nerchio ma oczywiście dużą przewagę, dużo probek zginęło tutaj, broniąc tej ekspansji, ale oczywiście Protoss może produkować w tej chwili już z pięciu Nexusów probki, więc może uda mu się szybko odbudować tą ekonomię. W tej chwili produkuje po trzy naraz i ma kilka Arkonów, ma kilka Immortali przeciwko tej wcześniejszej kompozycji Zerga to jest bardzo dobra kompozycja, ale widzimy, że są już koruptory, są już koruptory i prawdopodobnie za chwilę będzie, będą Broodlordy, tak, Great Spire jest już wybudowany.
Zresetował się troszkę ten, ten pojedynek, naprawdę bardzo ładna walka tutaj na środku, podoba mi się. Będzie próba kolejnego runbya z Zerglingami i przecisnął się, przecisnął się, ale są tu już jednostki e, Many, które, które odeprą te Zerglingi. No Nerchio musi teraz próbować, musi teraz zyskać kilka y, sekund, może najlepiej minut, by odbudować całą swoją armię, by wszystkie te larwy, które zostały zużyte na posiłki do, do tej wcześniejszej walki, na te zerglingi, które tutaj nadbiegały, by zostały te larwy zregenerowane. Mana tymczasem też próbuje się odbudować, buduje, e, buduje, chciałem powiedzieć probki, ale nie buduje probek, buduje asymilatory. Em, tutaj ci templariusze zbierają energię na stormy i biega Nerchio z zerglingami, szuka tutaj ekspansji jeszcze Many, szuka i nie znajdzie tej jednej. Co prawda tylko dwie probki tutaj wydobywają, ale zawsze jest to coś. No i oczywiście jest to miejsce, do którego więcej probek może za chwilę być przetransferowanych. Mana, widzę, ma tylko cztery Nexusy tutaj w hotkeyu. Powinien mieć jeszcze jednego, wtedy może byłby w stanie jakoś szybciej te probki produkować, chociaż nie, on, on cały czas nie produkuje tych probek, cały czas nie produkuje. Wszystkie swoje surowce przeznacza chyba na jednostki. Nie wiem, czy to jest to dobre zagranie. W tym momencie Zerg wszedł w tryb pasywny, Protoss powinien odbudować swoją ekonomię, możliwie jak najwięcej probek wybudować po to, by mieć szansę w tej dalszej części gry, gdzie już będą infestory, gdzie już w tej chwili jest sześć Broodlordów, siedem infestorów, są banelingi, więc sytuacja Protossa niestety nie jest specjalnie pozytywna. De facto no, wydaje mi się, że Protoss ma w tej chwili tak jakby dwie wysaturowane bazy. Ma oczywiście trzy, z których wydobywa, ale tych probków jest zdecydowanie zbyt mało. Produkuje kolejnego Mothershipa, to jest akurat bardzo dobra decyzja. Musi ten Mothership y, zyskać trochę czasu, by móc zregenerować energię, by ten Vortex miał szansę uratować y, Manę. Mówię uratować, ponieważ wydaje mi się, że Zerg ma w tej chwili naprawdę bardzo dużą przewagę. Są już Spinecrawlery, są Overseery tutaj w bazie. W tej bazie nie ma tutaj Mana, mógłby próbować e, jakiś atak e, templariuszami, ale nie robi tego. No stara się wybudować sobie jak największą armię, by móc zagrozić e, Nerchiowi. Zobaczymy, jak to się skończy. Tutaj chyba był jakiś lekki pojedynek, nie wiem, czy zerglingi, czy po prostu changelingi. W każdym razie w tym momencie Nerchio już wie o tej ekspansji. I jeszcze kilka sekund, kilka minut i spodziewam się, że zdecyduje się na jakiś atak, ponieważ znowu będzie miał armię dwieście na dwieście i to jest tym razem dużo lepsza kompozycja niż wcześniej. Są Broodlordy, są Infestory, są Banelingi, yy, No i są ultraliski, które po prostu roznoszą zelotów. Zelotów akurat nie ma. Też bardzo dobrze na tym etapie gry przeciwko Zergowi zeloci są dobrzy tylko i wyłącznie do tego, by ym, zaatakować jakieś tam ekspansje, zabić kilka dronów. No chyba że ktoś buduje bardzo dużo zerglingów na koniec, to też się zdarza, bo z Adrenal Glands i, i prędkością zerglingi na koniec są dobre do runby'ów, do jakichś y, manewrów oskrzydlających. E, Tymczasem, tymczasem prawie dwieście na dwieście tutaj Nerchio zaczyna już y, ruszać swoją armią, coś tam pozabijał, jakieś latające jednostki. Nie zwróciłem uwagi akurat, co to było. Ten probek czeka, aż go zaatakują, żeby Mana miał kilka chwil więcej ostrzeżenia, by mógł zareagować na ruch tej armii Nerchia. No i nie wygląda to dobrze dla Many. Nie wygląda to, to dobrze dla Many. Jest już siedemnaście, za chwilę będzie siedemnaście Broodlordów, kolejne Spine Crawlery, ta ściana robi się już naprawdę bardzo groźna. Mana tutaj kolejna ekspansja, ale to już jest troszkę zbyt późno. Nerchio przygotowuje się chyba do przejęcia kolejnej albo do jakiegoś mane- do, do przygotowania miejsca na jakiś manewr, jak to już tyle razy nazwałem, oskrzydlający. Zobaczymy, jak się to potoczy. W tej chwili Manę może uratować chyba już tylko naprawdę, naprawdę dobry Vortex, Archon Toilet, spuszczenie tej wody i, i nic więcej. Widzimy, że Mana się rusza. Spodziewam się, że za chwilę ten mecz, ten bardzo długi, bardzo ciekawy mecz już za chwilę powinien się rozstrzygnąć. Niszczenie tej ściany ze Spine Crawlerów od dobrej strony, tylko kilka Spine Crawlerów naraz atakuje Arkony, tracą co prawda swoje cenne tarcze, ale być może uda się je zregenerować. Mana, oj, Fungal na Mothershipie, czy, czy ma zresearchowany Nerchio Mind Control? Nie, nie mogę, nie zdążyłem tego sprawdzić. Widzimy, że w tym momencie jest już to pełen atak ze strony Many. Blink do tyłu tymi stalkerami i Arkony do toalety. Natychmiast. Nie robi tego, nie decyduje się na to. Tutaj ci Terrani będą zadać bardzo dużo obrażenia. Bardzo kiepskie miejsce na pojedynek między tymi dwoma graczami. Dla Protossa kiepskie miejsce. Ściana spine crawlerów, schowane za spine crawlerami te broodlordy. Cała armia Many w tym momencie została zniszczona. Kilka Arkonów tylko przeżywa, próbują się one wycofać, ale może to być już zbyt późno. Nerchio z powrotem na dwieście supply i będzie próbował w tym momencie zakończyć ten mecz i zniszczyć wszystko to, co ma Mana. No bardzo, bardzo ładnie tutaj Nerchio to, to miejsce, nie wiem, czy on wybrał w zasadzie, bo powiedziałbym, że Mana kiepsko wybrał to miejsce na, na, na spotkanie tych dwóch armii. Dobre rozdzielenie Broodlordów, czy będą dobre Psystormy? Będą dobre stormy, nawet dobry blink, ale to jest zdecydowanie zbyt mało, to jest zdecydowanie zbyt mało, by roznieść tak wielką armię Zerga na strzępy. Te Arkony celują w Broodlingi. No i tak oto kończy się ten mecz. Bardzo ładny, bardzo długi mecz makro, podobał mi się.
Zarówno Mana doskonale się bronił na początku przeciwko, uznam to za eight poola, Nerchio z kolei potem bardzo ładnie grał makro, grał mutaliskami, może troszkę zbyt długo, ale jednak najwyraźniej skutecznie, bo udało mu się przejść do tej ostatecznej kompozycji Broodlord, Infestor i w przypadku Nerchio tym razem Ultraliski. I tak oto kończy się ten mecz. Mana przegrywa zero do dwóch z Nerchiem. Dodam tylko, że jest to mecz z R S L, a to jest chyba Russian StarCraft League. Gra w tej lidze naprawdę kilku dobrych graczy. Mam sporo powtórek z tego, staram się je przedstawić w najbliższym czasie. A tymczasem żegnam Was wszystkich, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że udało Wam się dotrzeć do końca tego casta. No i cóż, do następnego.